Idziemy oglądać ten wywiad. Dajcie link do tego jeszcze raz, please. What the heck? What the hell? Agata, zrób mi sałatkę z pomidora!
No nie spoglądam na to, szczerze. Nie wiem ile kto.
A przecież Jiggy mówi, że on nie chce występować. Za ciosem.
Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma Drewbom oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne.
A przecież Jiggy mówi, że on nie chce w neci. W neci, w necie.
Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Dzisiaj zaskakuję Was niesamowicie, no bo przeprowadzam wywiad z człowiekiem, z którym każdy teraz chce przeprowadzić ten wywiad.
A no ten sam gość, co z Jiggym robił. To jest ten?
Bardzo dziękuję z góry Adrianowi, że zgodził się właśnie udzielić swojego pierwszego wywiadu na kanale Za Ciosem. No i przed Państwem słynny, znany Kaniol, a z Instagrama Wściekły Biznesmen 2.0. Siemanko, Adrian.
Wściekły Biznesmen 2.0?
Siemano, witam cię serdecznie.
Siemasz, Piotrek.
Adrian, może zaczniemy tak delikatnie, bo widziałem, że wczoraj oglądałeś galę UFC. Jak ogólnie podobała Ci się cała gala? No i występ Polaków, jakbyś tutaj ocenił Karoliny Kowalkiewicz i Mateusza Gamrota.
Fajniusio, co tu dużo mówić, no. Ja lubię oglądać galę, także.
Fajnie się.
Ogólnie jeśli oglądasz, to jesteś bardziej skupiony właśnie na tych sportowych wydarzeniach, czy też te freakowe gdzieś tam się przewiną u Ciebie?
Ale on chyba taki spokojniejszy niż Jiggy, nie?
Powiem szczerze, że oglądam to i to. To i to, ale gdzieś tam te friki mnie tak nie ciągną za bardzo. A to, że gdzieś jestem w internecie, to sobie gdzieś tam bawię się tym, tak to można powiedzieć, no, tak to nazwać, nie? Bawię się, pokazuję pewną prawdę i śmieję się, nie?
Bawię się tym.
Z tego wszystkiego, wiesz. Jestem po prostu sobą, no.
No właśnie, ja mówię, rozmawialiśmy troszeczkę jeszcze przed tym wywiadem, także no, jesteś taką wiarygodną postacią, która na pewno w internecie nikogo nie gra i to jest właśnie fajne, bo teraz ciężko w tych czasach poznać ludzi, którzy nie mają takich jakby dwóch osobowości, tych przed kamerą i tą za kamerą, a ty jednak jesteś cały czas sobą.
No właśnie. A to jest on? A to jest ten, co są z nim nagrania, że on jest ten?
Ogólnie
Że on jest ten, co ganiał tych dawaj napierdalaj mnie? To jest ten? No jakiś spokojny jest w chuj tutaj.
nie wiem, skąd był taki pomysł, żeby wejść do tego świata internetu i po prostu przedstawiać siebie takiego, jakim jesteś?
To nie był pomysł, to samo od ciebie przyszło, nie? Tak jak każdy gdzieś tam zakłada sobie swoje social media, to ja nigdy nie myślałem, że gdzieś tam będę jakiś celebrytą. Jak każdy chłopak sobie gdzieś tam wrzucał zdjęcia z treningów, filmy i gdzieś się to latami budowało, nie?
Trefkom.
Co tu dużo mówić, no.
Ogólnie, mów, przepraszam, że ci przerwam, bo już mi pytania od razu nachodzą.
A pewne rzeczy same gdzieś tam wypływały, no.
Pewnie, Adrian. Słuchaj, wspomniałeś tu o sportach walki. Ja obserwuję sobie nieraz roleczki, jakie wrzucasz i tak dalej.
No ale tutaj to będzie taki wywiad normalny, no to jest jakiś tak, on wypowiada się normalnie, to nie jest Jiggy, co kurwa podkręca bajerkę.
Wiele osób. Teraz można powiedzieć, jesteś najbardziej pożądaną osobą właśnie w świecie Fame'u, czy Prime'u, czy nawet innych federacji. Jak u Ciebie właśnie wyglądała ta przygoda ze sportami walki?
Dobra, zobaczymy sobie chwilę najwyżej wyłączymy.
No bo wiem, że cały czas trenujesz, ale jakbyś mógł zacząć taką całą genezę. Skąd akurat sporty walki, a nie na przykład piłka nożna w swoim życiu?
Siema, siema.
Była piłka nożna. Na samym początku, jak to każdy dzieciak, zaczyna gdzieś tam od kopania w bale, jak to mówią.
Tu nie będzie historii z Lewiatania, no.
Dokładnie. Jaka pozycja była?
Pomocnik.
No nie wiem, czy to oglądam. Dobra, zobaczymy sobie z 15 minut, najwyżej włączę.
Potem ze względu na to, że byłem agresywnym gdzieś tam zawodnikiem, to wrzucili mnie na obronę.
Ale nie wiem, czy jest coś innego do oglądania? Czy GTA już?
<laughs> Tak. No i gdzieś tam potem było, wiadomo, podstawówka, gimnazjum, jakieś tam zabawy ze sztangami i jak każdy chłopak gdzieś tam z osiedla, śmieszne bójki, nie bójki i sporty walki, nie?
No ale może będzie jakaś historia.
Się pojawiły w wieku tam 15-16 lat.
W jakich klubach miałeś okazję trenować?
To prawda, klub pierwszy jaki był, to był Paco, gdzie byłem dzieckiem i mnie tam zawieźli, ale co prawda była to drużyna przeciwna niż za którą kibicowałem, więc szybko się zorientowałem, co jest co i nie chodziłem tam. No, z prostego przykładu, no, że byli to gdzieś moi wrogowie. Potem byłem na Silesianie.
Wrogowie.
U Tomka Prondera?
Tak. W międzyczasie był jeszcze Emers, taki klub. Potem się przekształcił w Matadores, z tego co tam obserwowałem. I Paco u Witka Kostki.
Czyli do Paco był później jednak powrót jeszcze.
Tak, bo tam było potem, to się tak jakby rozpadło.
Bardzo spokojny jest na tym wywiadzie.
No, trener nigdy nie był za kibicami. On był po prostu trenerem, nie patrzał na kibicowanie, o tak, no, na takiej zasadzie. A że potem drogi się rozeszły, no to się trenowało tam, gdzie się trenowało, nie? No.
Tak, Witold Kostka, no to jest niesamowity trener
A ktoś to oglądał i wie, czy tu będzie coś dalej?
kickboxingu. Ogólnie
Ja z Arsenem nie rozmawiałem od czasu swojego
Bo mnie tam nigdy nie było, więc ciężko ze słyszenia coś opowiadać, jak wygląda, a jak wygląda w dzisiejszych czasach, to każdy dobrze o tym wie, że zasady umarły. A jak są, to w jednostkach. No niestety, to jest procent chłopaków, gdzie zasady posiada.
o zasadach dużo osób tylko mówi.
No, dokładnie, tak to wygląda.
Adrian, okej, czyli omijamy ten temat kibicowski oficjalnie, tu mówisz, kibicem nie jesteś.
Dokładnie.
Nie jest kibicem, oficjalnie.
Słuchaj, obserwuję twoje storki, obserwuję twoje relacje. Obserwowałem też twoje filmiki, które wrzucałeś i jeśli chodzi o te twoje filmiki, one były spowodowane czym?
To jak goni, o.
Na temat pewnych filmików też się nie będę tutaj wypowiadał, ale co było spowodowane?
Czym to było spowodowane?
To było spowodowane to, że trzeba niektórym pokazać, że jest zakłamywana rzeczywistość, wiesz? I niektórzy myślą, że są kozakami, a to zwykłe łyski, to są tak zwane pseudo-chuligany, co myślą, że są kozakami, a tak naprawdę to są drętwe rurki.
Chuligany.
No to co tu dużo mówić. Chuliganem prawdziwym to jesteś takim, kiedy pomimo przewagi przeciwnika, lepszych umiejętności wychodzisz zawsze i podejmujesz walkę, bo nie jest wstydem przegrać.
Okej.
Wstydem jest uciec.
Wstydem jest uciec, okej.
To tak zawsze miałem gdzieś tam od chłopaków przewijane, dlatego nigdy nie uciekałem.
Zanotuję.
Chyba że była, wiadomo, większa liczba, to pewnie gdzieś się tam zdarzyło, bo to jest normalne, że nie dać się porobić czy przekopać łbą, no co tu dużo mówić.
Dokładnie tak. Adrian, jeśli chodzi teraz o obecne twoje życie, wiem, że zajmujesz się prowadzeniem swoich firm, ale właśnie wracając do tego tematu freak fightów, propozycje chyba jakieś do ciebie już trafiały, bo wiem, że ty chyba Boxdel kiedyś wspominał na programie Aferki, że no byłbyś zawodnikiem mile widzianym w ich federacji.
Powiem Ci szczerze tak, ostatni raz na meczu jak byłem, to 8 lat temu, a jeśli chodzi o walki we frikach, to ich nie stać na mnie. Inaczej, przepraszam, może nie, że tyle ich nie stać, tylko pod względem biznesowym nie opłaca im się to, żeby mnie zatrudnić i zapłacić mi takie pieniądze, jak ja bym chciał.
Nie dadzą, tak?
No bo to jest normalna sprawa, jestem szarak i nikt mi takich pieniędzy nie da, a ja nie odpuszczę mojej pracy na co dzień i biznesu
No tak. Biznes.
za jakąś daną kwotę, która jest i była zaproponowana, nie?
A mógłbyś tu zdradzić na przykład, jaka kwota by cię mogła skusić?
No nie, no, ćwiartka.
250 tysięcy.
Czyli ćwierć miliona złotych.
Tak.
No to jest bardzo dobra suma, ale
Ćwiarteczka.
To jest
Ćwiartka.
pieniądz, gdzieś mógłbym iść i zawalczyć i to nie interesuje mnie, z kim bym miał się bić, wiesz, nie?
Ćwiartka.
czy wtedy rywal jest już obojętny?
No ja mam to, wiesz, jeśli mam być szczery, jak ja mam zostawić swoją firmę, dzieciaki gdzieś tam, jechać na 3 miesiące na przygotowania, no to mi się to musi opłacić, wiesz, ja muszę coś tutaj zostawić, muszę się nieruchomościami zająć, firmą budowlaną, ja mam wykończeniową firmę, wiesz, to nie jest tak, jak ja mam zniknąć gdzieś, chyba że mi dadzą jakiegoś ogórka, no to ja mogę w klapkach wyjść, wiesz o co chodzi, strzelić go w pysk, pojechać tramwajem, nawet dojechać i wyjść, zgarnąć pieniądze, to mnie to nie interesuje, wiesz, to trzeba odróżnić bicie zawodnikami, kozakami i wychodzić i dać fajną walkę i pokazać, że są jakieś umiejętności od show albo robienia patologii, nie?
To nie jest tak, to nie jest tak. W klapie tramwajem?
No, bo ja nie chcę gdzieś tam się obrzucać gównami, bo ja jestem z innego środowiska i bym nie pozwolił na to, żeby jakiś łeb jeden z drugim
To jest jakby okej dla wszystkich. Jeżeli ktoś uważa, że to jest jakby dla was okej też, Angry Emoji by na czasie sprawdził. Chciałem, czy jest to dla was jakby okej też. Chciałem to zobaczyć, dla kogo to jest. Dla Madzi to jest okej, Haszel też to jest okej, Celix dla niego też to jest okej. Okej, czaj to jakby, to jest okej dla wszystkich. Chyba. Dla wszystkich. Barty też. Werak, okej. Czyli dla was to też jest okej jakby. Czaję to jakby, to jest jakby okej.
mi ubliżał bezpodstawnie, no. Na zasięgi, nie?
Ogólnie wiadomo, świat Fejmu, czy Prime'u, czy innych federacji freakowych, które były nie tylko wiąże się z samymi walkami, ale tymi konferencjami. Jak myślisz, no ty potrafiłbyś się tam odnaleźć, czy jednak wybuchowy charakter, jakby ktoś po prostu nacisnął ci na odcisk, no nawet ochrona wtedy mogłaby nie poradzić sobie.
Nie myślę o tym, czy bym sobie poradził, czy bym sobie nie poradził, bo to nie jest tak, że jak gdzieś się pcham, to samo wszystko przychodzi od ciebie, a dwa, na teraźniejszą chwilę nawet nie mógłbym zawalczyć ze względu na to, że mam problemy zdrowotne i różne sytuacje życiowe gdzieś, gdzie mi to nie pozwala do końca się wbić w te środowiska, jakie widzę. Mówię, jeśli miałbym tylko zawalczyć, to ze względu na pieniądze, a nie dla fejmu, bo mi fejm to lata, wiesz, jak koło,
Oczywiście, że tak.
To lata, koło fikołka.
że tak powiem.
Dokładnie. No pieniądze to są sprawą nadrzędną, szczególnie jeśli, mówię, masz rodzinę i tak dalej, rodzinę na utrzymaniu, no to wiadomo, że wtedy myślisz tak, żeby zapewnić jej godny byt i to jest godne pochwały.
A nie, koło fiuta.
Dokładnie.
Adrian, ogólnie jeśli chodzi właśnie o ten świat jeszcze freak fightów, póki w nim jesteśmy, nie wiem, obserwujesz też nieraz te sprawy, które się dzieją, Denis Załęcki, Szachta i tak dalej, to wszystko jesteś w ogóle w temacie, czy raczej omijasz to szerokim łukiem?
No obserwuję, obserwuję i wtedy właśnie wychodzi gangsterka, nie? Jak cię łapie z pistoletem na plastikowe kulki. Tyle. Niech sobie każdy robi, co sobie chce.
Tyle.
Mnie to nie interesuje, ja się śmieję, nie? Nie mówię, że z wszystkich kibiców, bo są też chłopaki normalne w Polsce, gdzie naprawdę mają charakter, zasady, ale to są jednostki, jak już wspominałem, a większość to są zwykłe chłystki, co się, wiesz, napinają w grupie, w 20 przekopią jednego i myśli, że jest kozak, a potem przychodzi do sprawdzianu, gdy jesteś sam, jest przeciwnik i albo jest głowa w dół, albo oczy w drugą stronę, no i kończy się wtedy ta ich pseudogangsterka, bandytka, no i zostaje im jedynie co, no to pojechać gdzieś, jak oni to mówią, przestrzelać graf, malować po murach, wpisać i wywieszać jakieś fany, no to jest ich, wiesz, to jest ich, no to rajcuje ich, to jest dla nich fajne, nie? Ja rozumiem, że jak jest jakiś małolat tam, każdy gdzieś tam zaczynał, robił jakieś głupoty, a no ludzie niektórzy są po 35, 40, 45 lat, jak on dalej idzie i maluje, no to nie ma w ogóle czym rozmawiać.
Zatrzymanie w rozwoju. Ogólnie, wiesz co, ja też zauważyłem u Ciebie na relce, że tobie bardzo kopią, kurczę, można powiedzieć, dołki, bo jakieś konta są tworzone, blokujesz.
45 lat i grafy napierdalasz?
Ale mnie to, wiesz, słuchaj, mnie to nie interesuje, nie?
Mnie to nie interesuje.
To jest tak, że odgórnie pewne osoby gdzieś tam, co są w środowisku takim, jakim są, robią spotkania i mówią tym małolatom, zakładamy po 2, 3, 4 konta i zgłaszamy go.
Cześć to jakby.
To jest na takiej zasadzie i masowo gdzieś tam, masowo, nie
Aha.
Czyli takie donosicielskie rzeczy nakazywane są.
masowo, no a kurwa, zwykła zagrywka, nie? Jak to tych osób, o których ja mówię, no to każdy dobrze wie, to no nie muszę ich nawet wymieniać, bo ten odbiór ludzi, do których to gdzieś tam dociera i którzy to teraz oglądają, no to będą wiedzieć, a na innych mi nie zależy, żeby to słuchali, jak w rzeczywistości jest, nie?
Kto? A z kim on się nie lubi?
Pewnie. Ogólnie jeśli chodzi o twój odbiór taki statystyczny na Instagramie, no bo wiadomo, jestem pulpit profesjonalny, to w jakim piku to mniej więcej jest?
Nie zwera, ale o liczby ci chodzi, czy?
Chodzi mi o liczby wyświetleń na przykład u Ciebie, tak jak sobie nieraz wejdziesz w pulpit.
20 parę baniek ostatnio było.
No to bardzo dużo, powiem Ci, to masz dużo większe zasięgi niż niektórzy zawodnicy, większość zawodników, która we Freak Fightach aktualnie jest.
Baniek? Czego? Ale co?
No nie spoglądam na to, szczerze. Nie wiem, ile kto ma. Ja patrzę na siebie.
Pewnie.
No.
Wiesz co, widziałem też fajną relację, jak umieściłeś Natana Marconia w tej czapeczce z literką C. Ogólnie ta postać najbardziej cię drażni, jeśli chodzi o ten cały świat Freak Fightów?
Nie, że mnie drażni, po prostu to pokazuje, jaki jest odbiór ludzi w Polsce i tym małolatom, co się podoba. No bo jak widać, chłop, to, że łbem jest, no to nie trzeba o tym mówić, tylko co on zrobił i do czego, wiesz, jak w szybkim czasie potrafi dojść do pieniędzy na podstawie tego zrobić ciebie taką osobę, jaką zrobić. Bo rozumiem, robić show, ale robić ciebie pełnego to jest różnica, nie? No bo tak jak on to sam siebie nazywał i chodził w czapce, no to no nie jest to raczej normalne, nie? Wymalowany ze szminką i opowiadanie swoich rzeczy takich, jakich opowiadał, no.
W czapce cfel?
Ale to nie mi to oceniać, zarabia sobie pieniądze, ma na wszystko Wszyscy się z nich śmiali, teraz on się śmieje z nich. Każdy ma inny rozdział w życiu, jeden idzie tak, drugi idzie tak. On chciał widocznie takie coś zrobić i z tego co widać, no nie do końca jest taki głupi frajer, bo jednak te pieniądze zarobił.
No ta, no ta.
No i ci, co najwięcej mówią o tych zasadach, to co z nim też ciśli, jechali z nim.
Ciśli z nim.
To teraz są gdzieś indziej.
To się okazuje tak, no nawet nie chodzi o to, że są gdzie indziej, bo tam nie trzeba, to pieniądz to nie jest żadnym wyznacznikiem charakternego chłopaka, no żeby była jasność.
Dokładnie.
Tylko chodzi o to, że te chłopaki, którzy się uważają za charakterniaków, to robią i są gorsi niż ten Natan, bo on to przynajmniej na oficjalu
A jaka jest definicja bycia charakterniakiem? Charakterny oznacza osobę posiadającą silny, zdecydowany charakter, który łatwo się nie poddaje. Jest odważna, ambitna, a czasem też uparta. Nieugięta w dążeniu do celu. To ja. Prawy charakter, uczciwy, honorowy, solidny, rzetelny, stały. Bez wyłamy na maksa. A. Agata, zrób mi sałatkę z ogórków!
jak walił z dupy, to mówi, że zadzwoni na psy, robił się oficjalnie, mówił, że jest...
Grywał gangstera po prostu.
Tak, był, każdy wie od początku, że to był łeb, on tak się przedstawił w internecie, tak chciał, zrobił. A oni niektórzy mówią o zasadach, jadą z nim, a w środowisku takim, jakim jest, robią i nie interesuje, czy on jest, czy nie, czy się Patrzą tylko i wyłącznie na pieniądze.
No Rubi biega tam.
No.
Dokładnie tak. Adrian, jeszcze jest jedna postać, która jest teraz w internecie bardzo znana, ale nie wiem, czy będziesz się chciał wypowiadać, czy nie będziesz się chciał wypowiadać. Jiggy, Wisła Sharks. Też robiłem z nim wywiad i co o tym chłopaku
Z ogórków czy pomidorów? No ale co, no niech zrobi taką i taką, no.
możesz powiedzieć? Bo to też jest taka, powiem ci, oryginalna postać, bo on naprawdę no, leci na grubo, tam każdy grozi, to tamto, no ale ja wiem, że u Jiggy'ego dzieje się dobrze w życiu.
On się lubi chyba z Jiggy, ja nie wiem.
Nie będę się wypowiadał na te tematy, co on sobie robi, mnie to nie interesuje, nigdy się z nim nie spotkałem, nie rozmawialiśmy, nie jesteśmy żadnymi kolegami, a tak naprawdę wyszło to tylko z internetu i niech sobie robi po swojemu, nie mi to oceniać, wiesz, czy on tam jedzie z tym, czy z tamtym, czy...
Nie interesuje mnie to.
Niech się osoby zbiorą te, co mają zrobić, niech
O, Rubi, jaki fajny pies. Chodź tutaj, chodź. Ojej, jaki fajniutki tutaj piesek jest. Fajny. Fajnie to wyszło ogólnie.
zrobią, nie? Albo niech nie robią. No to nie mi to oceniać, wiesz, to jest jego jazda, jego sposób na bycie, na życie, także
A Rubi to kundelek jest, tak? Kundelkiem jesteś? No.
ucinam, nie? Wiesz, niech se żyje po swojemu.
Pewnie. Pewnie, że tak. Adrian, a jeśli miałbyś tak wskazać najmocniejszego zawodnika we Freak Fightach, już nie chodzi mi o tych sportowców nawet, ale na przykład no, tacy, którzy zaczynali od Freak Fightów i który jest
Agata, wyjdź z Rubi!
naprawdę według Ciebie takim najmocniejszym punktem tam?
Powiedz się, że nie zwracam na to uwagi, nie? Bo teraz jest taka wymiana tego wszystkiego, że wiesz, tu dochodzi Materla, tu ktoś, tu tam, cały czas jest, wiesz, tak przeprane to wszystkich tych zawodników jest, że ciężko mi jest powiedzieć, to jest kozakiem, a to nie.
A Denis Labryga?
No na pewno chłop, wiesz, gdzieś zawziął się i co tu dużo gadać, no robi
Nie, właśnie Brabusa nie mam, poza tym on nie ma Brabusa, ma tylko ten G-klasę, no ale on to nie chciał tej G-klasy zostawić mi. Ale M4 mi oddał, no.
Więc mamy czwórkę psa i Agatę teraz.
Postęp z roku na rok i trzeba to po prostu powiedzieć wprost, że sobie idzie do przodu, nie?
Agata okej jest.
Ma tam swoją obraną ścieżkę. Życzę jak najlepiej, niech sobie działa chłopaczyna, no co tu już gadać.
A jeśli na przykład chodzi o ciebie, Adrian, to no, ty wolisz na przykład tą walkę typowo stójkową, czy jednak jak na Alma jeździłeś, to MMA jest dla ciebie też...
Na Almie, przepraszam, ci
<laughs> Jesteście tacy.
Nic się nie dzieje, pewnie, pewnie.
przerwałem, no mów.
Tylko mi chodzi o to, którą formę walki na przykład wolisz, jeśli byś już zdecydował się kiedyś w przyszłości na zawalczenie. Czy to byś wybierał, nie wiem, boks K1, czy jednak nawet jak było MMA?
Kurwa, mordko, powiem ci szczerze, ja nie zwracam to uwagi.
Ty jesteś, to jest Gino napisał. To jest Gino, czy to nie jest Gino? To jest podróbka. Gino to jest prawdziwy? Bez weryfki? Nie, to nieprawdziwy Gino.
Tylko chodzi się bijesz po prostu.
No.
No ale ja tak jak mówiłem, będę z Agatą wyjeżdżał do Stanów mieszkać ogólnie.
To wiesz, wszyscy mogą mówić, co ma przychodzi potem do walki i są kamery, jest zderzenie z rzeczywistością i nie każdy to przepala, nie? Wiesz, tak naprawdę do pierwszego ciosu możesz być kozak, a potem zmienia się, no walczysz tak, jak ci przeciwnik pozwoli, no co tu dużo mówić, bo trzeba sobie powiedzieć szczerze.
No tak.
No.
No, ale to zawsze warto narzucić swoje zasady i powiem Ci, teraz mi pytanie takie przyszło od razu na myśl, które często widziałem pod filmikami na YouTubie, czy ogólnie pisali ludzie,
Co jeszcze Ginold prosił Agatę kiedyś? Ajkos? A co, że przyniosła? Proszę się to może mi przyniesie. Agatko, dasz mi ajkosika? O, dziękuję serdecznie. Ach.
że jakbyś robił kiedyś wywiad z Kaniolem, to zapytaj o to, chodzi mi o tą słynną sytuację, kiedy mówisz, Kaniol to kocha, Kaniol to
Iś, iś.
MacCobra, 5 złotych. Co twoja dziewczyna na to, co robisz z Agatą?
Jest to jakby okej dla wszystkich.
uwielbia.
No bo ja mam na swój sposób, wiesz, to są też filmy, które były lata temu, na śmiechawkę, nieśmiechawkę i każdy, kto mnie gdzieś tam zna, to wie o tym, że ja jestem tak, że jak mi patka zapadnie, no to idę i ja po prostu lubię to, wiesz, iść w wymianę i to mi się po prostu podoba. Ale nie zawsze znaczy to, że naprzeciw jak jest osoba, że też w tą wymianę pójdzie, a z reguły jest tak, że oni są słabi psychicznie, a słabi psychicznie są z prostych
Agatka, jak ty wyglądasz? Czekaj, zrobię ci aż zdjęcie. Agata.
Wow.
Powodów, no, że jak ja trenowałem, no to oni się bawili, no. I co tu, no właśnie, i te właśnie największe bandziory, pseudobandziory, które się uważają za kozaków, no to oni padają pierwsi, nie?
To jest ta różnica znacząca.
I to po prostu jest ich strach bić, niekiedy jest lepiej zrobić, wiesz, śmiechawkę z nich, ośmieszyć go, niż go no bo dostanie sierpa lewego gdzieś głową o ziemię i będę siedział, a piękne jest życie, wiesz. Ja już dawno z tego wyrosłem, ja już nie jestem ten dzieciak, co jechał z psami, wiesz, i był super JP.
Oczywiście, że tak.
Tylko sobie prowadzę sobie firmę, rodzinka, zarabiam pieniądze. Spoglądam to wszystko i się śmieję. Nie trzeba, że tak powiem, iść w koroniaka i żeby pewne rzeczy w życiu zrozumieć, nie?
Dokładnie tak.
No.
I wiesz co, też jak sobie rozmawialiśmy, to właśnie tutaj chciałeś bardzo fajną puentę przekazać. Wiem, że to jeszcze nie jest koniec wywiadu, ale ludzie, którzy oglądają, warto od Ciebie usłyszeć tą mądrość, o której też pisaliśmy, no i głównie dzięki czemu też zgodziłeś się na ten wywiad, żeby też przestrzec takich, można powiedzieć, buntowniczych, buntownicze młode osoby przed tym, że nie warto
Dzięki, Damian, za subika. Ty już chyba dwa mi dałeś, tak? Dziękuję serdecznie. Damian to rozdaje subiki, to jest kod.
czegoś robić. No ale to może Ty więcej powiesz.
Dobra, chyba tego nie oglądamy, szczerze. Oglądamy to?
Gangsterka to się skończyła, co tu dużo mówić. To nie są dzisiaj czasy, kurwa, na rzeźbienie, nie?
Może po prostu poudaję, że Agata jest w pokoju.
Na bandziorkę, no co tu dużo mówić. No ci, co uważają, że są bandziorami, no to bardzo szybko kończą karierę, nie?
Przetestowałem najostrzejszą papryczkę na świecie, to też może być ciekawe. To może obejrzymy.
To, co czujesz.